Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i tak, oto i niespodziewanie szybki, niespodziewanie niespodziewany, chociaż zapowiedziany na Discordzie, filmik ogłaszający kolejną serię, ponieważ tak, ja oczywiście miałem sobie wszystko przygotować, ale jestem w takim biegu, że nie zrobiłem absolutnie nic. Ponieważ tak, nagrałem już całe Final Fantasy VII Remake Intermission, czyli DLC Yuffie do końca. Seria będzie miała 10 odcinków, startuje jutro, czyli 5. Tak więc zgodnie z prawidłami i matematycznymi powinna zakończyć się w niedzielę za 2 tygodnie, czyli 15. Raczej streamów do czasu nie będzie, więc będzie planowo, a jeśli coś wymyślimy, no to po prostu seria przedłuży się o jeden dzień, żadna strata. W każdym razie tak, to już jest kontrolowane, to już jest sprawa nagrana do końca. I tak, teasowaliśmy trochę podczas ostatniego streama i już gdzieś tam pisaliśmy parę słówek na Discordzie. Za nie tak odległy czas będzie tygodniowa, może dwu, może trochę dłuższa, kto wie, przerwa na kanale. I ja, by tą przerwę zniwelować, postanowiłem jak najszybciej wziąć się za nagrywanie kolejnej serii, by mieć zapas i by, tak jak właśnie powiedziałem, zmniejszać tą potencjalną przerwę. Tą przerwę to na pewno nadejdzie, ale jakby względny jest czas trwania tej przerwy. Tak więc tak, nagłośniłem gdzie mogłem, że niedługo głosujemy i kończymy głosowanie na kolejną serię po Final Fantasy VII Remake i nie zawiedliście, mam praktycznie cały zestaw głosów, tak więc wkręciliście się w to. Oczywiście tak, jest to normalny filmik dla patronów, więc nim to powiem, będą oczywiście podziękowania, ponieważ podziękowania definitywnie się należą i Jezu, wybaczcie, że jestem taki zasapany, jakby tyle co wbiegłem do domu, zjadłem i rzucam się do nagrywania, by mieć jak najwięcej odcinków. Jej. Tak więc wielkie dzięki za wsparcie patronom mojego kanału. Dzięki za to, że bierzecie udział w tych głosowaniach. I konkretnie dziękuję Przemkowi Dąbrowskiemu, Kacprowi Koniecznemu, Mariuszowi Pabiniakowi, Kasperowi Gremory, Krzysztofowi Malcowi, Jakubowi Kukowce, Bartoszowi Nowakowi, Wishmasterowi 84, Rajku Keyblade, Michałowi Szubie, Rafałowi Andrzejowi, Delsinowi Rowe, P1 Wietnamowi, Moronejdowi 3, Regiksterowi, Karmeczowi, Nettrendowi, Eresteusowi, Quatrosowi, Skymar, Minogo, Sence, Hachiemu, Gitkowi, Lucisowi, Haru, Kuli, Trakowi oraz Lili K. Wielkie dzięki za to, że jesteście, wielkie dzięki za to, że wspieracie, że głosujecie i że jesteście częścią tego kanału, bo bez was nie byłoby tak zabawnie. Definitywnie. Tak więc tak, teraz jak nam się rozłożyły głosy, Głosy dochodziły dosłownie do ostatnich minut na potencjalne głosowanie. I zaczynamy od samego dołu, od najmniejszej liczby głosów i pniemy się w górę. Otóż tak, mamy jeden głos na Dying Light, jeden głos na Mass Effect, jeden głos na Final Fantasy X, dwa głosy na Dishonored Death of the Outsider, trzy głosy na Spidermana, trzy głosy na Crash Bandicoot 4 It's About Time, trzy głosy na Shadow Warriora i mamy, uwaga, pięć głosów na Darksiders 3, Resident Evil 5 oraz Syberię 2. Tak jest, mamy potrójny remis, mamy trzech zwycięzców, mamy trzy potencjalne serie, które mogę nagrać i jakby ten wybór jest niesamowity. Mamy Darksiders 3, które jest basically ostatnio dodaną grą do rozpiski. Mamy Resident Evil 5, które jest remasterem i mamy Syberię 2, czyli jakby grę mem dla tego kanału. Tak więc mamy trzy siły walczące o równowagę i tak, oto przedstawiam Wam kość przeznaczenia. To ona zadecyduje. O kuźwa, jest ciężka. Holy shit, skąd Kaci to wzięła? Kość przeznaczenia, która zadecyduje o losach naszego kanału. I tak, naszego kanału. Jakby nie popełnił znowu błędu, mówiłem mojego kanału, bo dobrze wiem, jak to się ostatnio skończyło. I teraz tak, to kość zadecyduje, jaką serię nagrywamy. Oczka 1 i 2 to Syberia, oczka 3 i 4 to Resident Evil, oczka 5 i 6 to Darksiders 3. I teraz tak, teraz jakby pójdziemy w Drakei Cam, żeby wiecie, nie było, że cokolwiek ściemniam, że cokolwiek wymuszam. To będzie niezręczne, chwycę Was i zobaczycie syf na moim biurku i wszystkie niezręczne przedmioty na nim zgromadzone. I zobaczymy za chwilę, co będę nagrywał. I jak tylko kości zostaną wrzucone, zabieram się do nagrywania, ponieważ czas leci, czas leci, a ja gadam i tracę czas, który leci. Tak więc dobra, wchodzimy w pierwszoosobowy Drakei Cam. Proszę, nie rozglądajcie się po zawartości mojego pokoju, naszego pokoju, nie ma mojego, jest nasze, ponieważ to niezręczne. Anyway, tak, Drakei Cam, oto i biurko cam, jest i kość. Mam nadzieję, że naprawdę widać cokolwiek, bo oczywiście, że Kaci w ogóle wybrała jakby... Czekajcie, czy mamy kość z faktycznymi kurwa kolorami? Nie. W sensie, wiecie, kto robi kurwa czarne kropki na czarnej kości, nie? No chuj, zbliżę, jak wylosujemy. Dobra, i otóż mamy 4 na...
Gdzie jest kamera w tym telefonie? Tu, proszę, 4. Widać, że to 4? Tak, więc przeznaczenie zdecydowało. Kolejną serią jest Resident... To 4, tak? To 4. Resident Evil 5. I teraz tak, to jest seria remaster. I teraz coś, co ustaliliśmy na Discordzie, więc jeśli nie jesteście na Discordzie, to zapraszam, tam dzieją się tego typu dyskusje. Stara seria zniknie z kanału. Kind of. Co mam na myśli? Stara seria zniknie z kanału, zostanie ustawiona na niepubliczny wraz z playlistą i wraz z rozpoczęciem tej serii na moim Discordzie pojawi się archiwum starych serii. I przez to archiwum to będzie jedyna opcja, by dostać się do tej serii właśnie. Tak więc tak to się właśnie dzieje. Tak to zrobimy. Tam będzie stara seria ustawiona na niepubliczny. Niepubliczny na YouTubie, dla tych, którzy nie wiedzą, znaczy, że musisz mieć konkretnie link do odcinka lub playlisty, by się do tego dostać. Innej opcji nie ma. YouTube wam nigdy tego nie zaproponuje, nie wyświetli, nie zrobi z tym nic. Ponieważ z tego, co się orientuję, z tego, co mi pisaliście, dużo osób ma nostalgiczne tutaj feelsy do moich starych serii. I jest im źle, kiedy te serie są niszczone na potrzeby nowych serii, więc tak, od teraz, jeśli mamy remaster serii, no to ten sposób właśnie będziemy postępować. Będziemy mieli właśnie odpowiedni dział na Discordzie, który tylko ja mogę edytować. No i Kacji oczywiście pewnie też. I tam będziemy trzymać sobie te linki. Jeśli ktoś będzie chciał obejrzeć, tam znajdzie tą serię. Dla wszystkich, którzy na Discordzie nie są lub którzy mają na to wyrąbane, po prostu na kanale dostępna z normalnego wyglądu kanałów, normalnego względu w kanał będzie tylko i wyłącznie nowa seria, która zacznie się już po 15, tyle wam mogę powiedzieć, po 15, po zakończeniu Final Fantasy VII Remake Intermission. Tak więc tak, to zakończenie. Na temat tej przerwy, czemu ona się dzieje, jak ona będzie potencjalnie długo trwała, będzie specjalny filmik, tutaj nie ma się co obawiać. I oczywiście wraz z tym filmikiem startuje głosowanie na kolejną serię, ale macie bardzo dużo czasu na to, więc nie musicie się śpieszyć. Jakby spokojnie będę jeszcze trąbić o tym i na kanale, i na Discordzie, żeby jeszcze głosować, więc póki co możecie się wychillkować. Wiem, że teraz to było trochę nagłe, ale robię to dla dobra kanału, tak więc no i dla waszego, żebyście mieli co oglądać. Tak więc tak, to tyle. Jeszcze raz dzięki patronom, dzięki wszystkim, którzy głosowali, dzięki wszystkim, którzy generują tutaj komentarze i wyświetlenia, generują wyświetlenia i komentarze. To zabrzmiało absolutnie kurwa fatalnie. Którzy komentują i oglądają, czemu użyłem takiej dziwnej formy, nie mam bladego pojęcia. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia w Resident Evil 5.
Bye bye.